Czy wy tego zupełnie nie rozumiecie, że to nie jest tak, że płacicie pieniędzmi, zarabiacie pieniądze, pieniądze są na giełdzie, pieniądze są w obiegu, w sklepach są pieniądze, wasza wypłata to pieniądze i wydajecie te pieniądze, to nie jest zupełnie tak. Tym wszystkim jest czas. A czas. Poświęcasz czas, żeby zarobić pieniądze. Oddajesz czas swojego życia, żeby pieniądze krążyły. Oddajesz czas, żeby spełniać coś swojego lub nie swojego. Z czasem też idzie całe zdrowie i poświęcenie, bo oddając czas w pracy, czasem oddajesz go lekko, czasem oddajesz go ciężko, więc tym czasem jest też zdrowie, poświęcenie, oddanie. To nie jest tak, że rzeczy nas kosztują pieniądze. To już dawno nie jest tak, że za pieniądze kupujesz te wszystkie rzeczy. Kupujesz to za czas. Jeden potrafi w bardzo krótkim czasie, kosztem czasem innych ludzi, zdobyć dużo rzeczy. Inny tylko kosztem swojej pracy potrafi zdobyć niewielki nakład pieniędzy. Śmierć to złodziej czasu. On jest złodziejem czasu. Chwała Stwórcy, który jest poza czasem. Amen.